Henryś mi się trochę pierdolił z tym rozładunkiem, ale rozładował. Co prawda przypierdolił, kurde. Dwa razy chyba mi przypierdolił w ten, w bok. O Jezus. To jest tutaj mechanika właśnie takich, kurde, ciągników, urządzeń rolniczych. Tutaj z tyłu, a z przodu mają e, sklep. Przyjść i sobie kupić ciągniczek, albo jakąś glebogryzarkę, albo jeszcze coś innego. Tak to wygląda tutaj. By było jasno, człowiek by trochę polatał tutaj i poglądał sobie. Teraz trzeba gdzieś stanąć i poczekać za kolejnym zleceniem i zjazd już do kraju dzisiaj. Także starczy. To ja gdzieś muszę się zaparkować na chwilę obecną. No dobra, jedziemy sobie dotankować. Czemu się tu radio wyłączyło? Czekaj. Sobie wpiszemy Aral. Hopsaj, hopsaj. Dobra. Oj, z tymi ładunkami lipa, kurde. Patrz, jeździsz tutaj po Unii. Niemiec daje pięćdziesiąt eurocentów za kilometr, a na zjazd do Polski już dwadzieścia eurocentów, osiemnaście. Wycwanili się, kurczę, nie? Bo wiedzą, że człowiek chce zjechać, bo to piątek. To już nie chcą, kurde, więcej płacić, gnoje. No i tak to tutaj wygląda, no. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Będzie trzeba wlać za jakieś czterdzieści pięć litrów, pięćdziesiąt litrów, żeby dokulać się do Torzyna. Że w razie czego.
W Polsce dotankować. Tutaj jeden pięćdziesiąt cztery, także jeszcze no nie ma, nie ma tragedii. Lepsze to niż i kurde jeden sześćdziesiąt dwa czy ileś tam. Do domu mam siedemset kilometrów stąd. Znaczy do domu, ogólnie do Poznania. Także no jest kawałeczek. Ale zjechać dzisiaj muszę. Taki był plan początkowy i tego się będę trzymać. Kurwa, to dopierdolił do pieca. Mam pięćset czterdzieści do zrobienia po Gebelcie, kurwa. Na sam dół. I będziemy później wracać do Polski, czyli ja będę w domu koło dwudziestej, kurwa, drugiej i chuj, nie? Kurwa jego. Miało być tak pięknie. Będziemy się przebijać. Jadę na kod zero jeden, czyli na sam dół. A przebijać się będziemy niedaleko. Kurde, co tam jest za ten... Łagów? Niedaleko Łagowa. Jak się nazywa te przejście graniczne? A, nieważne. Jedź, kurwa, bo... Już jestem wkurwiony, nie? Bo nie tak to miało być, kurwa. Kurwa, po nocach do chaty. Gdzie jedziesz, kurwa? Nie wiesz, gdzie jedziesz? Kierunkowskaz, panie. No nie jest git, nie jest git. Miało być inaczej, ale... Dobra, nie ma co przeżywać, idziemy. Tylko też dostałem jakieś... Kurwa... Wytyczne. Co ja mam robić, jak się tam na miejscu będę, trzeba zadzwonić, stronić, kurwa, ach tam. Gdzie jest ta kurwa kartka pierdolona? piętnaście, jedenasta piętnaście, kurwa. Dobra, pieprzyć to. Jedziemy. Zostało sto czterdzieści pięć kilometrów. Tu macie lotnisko w Leipzig albo w Lipsk, jak to woli.
Ruch tutaj, kurczę, jak cholera jasna. Ale jakby sobie wyprzedził tą, kurczę, ciężarówkę. Ole tam kolosy po lewej stronie stoją. Co to, Antonów? Antonów, czy jak tam, kuźwa, ten wielki rosyjski samolot? Ole potęga, ja pierdzielę. Oczywiście tacho dzisiaj troszeczkę oszukane. Trzeba było kombinować. A tak, w standardzie, kuźwa. Teraz też podejrzewam, że kurde, widzisz, dojadę na miejsce rozładunku, będę musiał dzwonić do jakiejś, kurde, jakiegoś gościa, będę musiał wyjść, czekać, kurwa. Daj pan se spokój z takimi ładunkami. Z jednym, kurczę, kartonikiem. Normalnie już bym był świecko na przejściu. Dwie pół godzinki w domku. A w tym wypadku nie wiem, o której będę. Wszystko zależy, jak tutaj pójdzie rozładunek.
Tych, którzy słuchają głośno radia, tańcują, ale w domu, bo jeszcze kilka dni w tym domu na kwarantannie trzeba posiedzieć. Szyb, szyb, szybkiego powrotu do normalności i oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia.
Co się stanęło?
Tutaj od R M F Max wielkie serducho leci. Poczekamy na Tapsy Gargin, a za chwilę na garaż.
Oj, oponka wiksła w naczepie. Niedobrze, niedobrze. Jeszcze osiemdziesiąt kilometrów. No dobrze. Jestem całym, kuźwa, w Wehrmachcie tu. Teraz trzeba jeszcze znaleźć, kuźwa, co to miało być. Dobrze, że jest te Google, kurde.
Ja pierdolę, co to jest? Anmeldung reception, kurwa jasna. O kurwa. To czuję, że się wpierdoliłem. Fuck, kurwa mać. Anmeldung, kurwa jego mać. Dobra, trzeba dzwonić. Nic nie wymyślisz.
Marching Verfahrenstechnik.
Uh, hello, uh, do you speak English?
Uh, a little bit.
Okay, I've got delivery for you from the K B Filter Service from uh, Wald, Wald, Waldenburg.
Yeah, that that's right.
Okay, um, I'm on the Anmeldung something gate.
Yeah.
Okay, where I can find you?
And uh, you're uh, at this point, uh, which you describe?
Um, well, hmm.
You are at at uh, uh, the service point uh, check-in.
Yeah, yeah, on the check-in.
Yeah. I will come to this point.
Okay, perfect, perfect.
Yeah.
It's on the left side is a car park.
Uh, I think uh, I'm I'm there in two uh, uh, to three minutes.
Okay. Odjazd, odjazd. No i tak. Jeszcze mam trzysta osiemdziesiąt dzisiaj do zrobienia. pięćset pięćdziesiąt już zrobiłem, plus trzysta osiemdziesiąt do domu. Także kurwa bajka, nie? Naprawdę jest super. Jak mam tu jechać w lewo. Ale widocznie chyba za to dobrze płacili. Oh, fuck man. dziewięćdziesiąt kilometrów do granicy mamy. A jak my tu zasięgiem? sto czterdzieści dwa. Zasięg na sto czterdzieści dwa kilometry.
No trzeba tankować gdzieś, kurde, za granicą. Żeby nie było kuwa lipy. Dobra, widzimy się na granicy w takim razie.
Osobiste na jej nazwisko i jej nieżyjącego męża.
Elegancko, elegancko.
Przekonał, że ktoś będzie próbował ukraść pieniądze z jej konta.
cztery kilometry.
Wtedy kobieta wyjawiła, że duża część Wyraziła też zapewnienie, że bezpiecznie dowody.
Żeby dojechać, bo jadę na oparach, już nawet mi nie pokazuje, na ile paliwa mi starczy, kurczę.
Po odkryciu sejfu oddała je rzekomym funkcjonariuszom, wyrzucając przez okno torbę z gotówką.
Może jeszcze, kurde, nie no, tu mi zostało siedem kilometrów do stacji, do B P.
Informacje z portalu Wojciech Wicha.
Także dam radę, mam nadzieję.
Piłkarska reprezentacja Polski poznała rywali w barażach do Mistrzostw Świata.
Ale mówię już, kurczę, jak nie pokazuje w masterce, na ile kilometrów ci zostało, to ucina się przy, czekaj, przy zasięgu na dziewięćdziesiąt kilometrów.
Biało-czerwoni zmierzą się z Rosją na wyjeździe. Jeżeli Polsce uda się wygrać, to ze zwycięzcą par Szwecja-Czechy. Polski Artur Wichniarek przekonuje, że Polacy mają szansę na awans.
Do dziewięćdziesięciu kilometrów pokazuje, nie? Znaczy od. Dawaj, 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 dawaj.
Wzrastające chmurzenie, no i pojawią się
Kontrola.
deszczu i deszczu ze śniegiem do W niedzielę będzie padał śnieg.
Czego kontrola? Co oni tu będą kontrolować, ty?
Pogody jest przedsiębiorstwo budownictwa drewnianego Dachbud. Deweloper od trzydziestu sześciu lat na rynku wrocławskim. Sponsorem prognozy pogody jest właściciel polskiej marki zegarków Smartwatch, firma Watchmark.
Nie wiem, czy ja tędy, kurde... Tędy chyba się nigdy nie ten, nie przejeżdżałem przez granicę polską. Gdzie jest ta stacja, człowieku? Pierdolę, co jest tam? Cholery. O kurwa, pierdolisz. Ach, kurwa, coś się spierdoliło.
Trak się spitolił. Widzę, że busiarz tam kurde stoi, próbuje ogarnąć temat, czy pomóc. Dalej, jeszcze w tym momencie musiał się kurde... A. Jedź, bo ja zaraz stanę też za nim. Z powodu braku zupy, człowieku.
Taka śnieżynka na początek. Pozdrawiam naszą słuchaczkę w Szklarskiej Porębie. Podobno sypie śnieg. Tam trzeba uważać, bo naprawdę to nie są jakieś przelotne opady, ale prawdziwa zima. Mariusz Huszno, Wojtek Jedyński, dobry wieczór dzisiejszego piątkowego wieczoru podróży.
Jest, znalazłem Francę.
Nie mamy nic przeciwko temu. Natomiast y, sięgamy po kolejne nagranie. Pani Janiu, pozdrawiam gorąco.
Całe szczęście.
Nie zapomniałem o pan powtórzę.
To ja to kiedyś tankowałem chyba. Dawno, dawno temu. Dobra, idę tankować. Na ostatniej prostej, panowie i panie, dwieście dziewięćdziesiąt do domku. Teoretycznie będę na godzinę dwudziestą trzecią. Dwa piwka, jutro oddać furacza. I tyle by było z jazdy. Myślę, że już nie ma co więcej gadać, po prostu zobaczymy się już jutro. Bo w dzień. Szybkie i delikatne podsumowanie tej tygodniówki. Siemanko. Tak, na koniec już, moi drodzy, byłem oddać busa oczywiście. Wracam do siebie do domku. Porównując ogólnie ten wyjazd na te kilka dni, to muszę powiedzieć, że bardzo był fajny. Generalnie wiadomo, zawsze jak to tam w transporcie jakieś tam ekscesy, no to człowiek się wkurwie, bo to nie może znaleźć, wiesz, nie może znaleźć e, miejsca rozładunku czy załadunku i takie tam bzdury. Aczkolwiek ogólnie w porządku, nie? Fajnie, fajnie jest, wiesz, wrócić na kilka dni. Tak mówiłem, ja tutaj mostów oczywiście nie spaliłem i nie palę za sobą, także jak tylko będę chciał wrócić sobie polatać na busie, nie ma problemu. Pierwszy busik, który mi się rozwalił, tam był problem. Będzie wstawiany silnik po szlifie.
Także pewno będzie gotowy na w niedalekiej przyszłości. No teraz cóż, czas wracać już do siebie do pracy. Tu ograniczenie, tu zawsze lubię, kurde, psiarnia lubi zawsze tu stać. Eee, generalnie tutaj mówię, wracamy, wracam, ja wracam do siebie do pracy. W przyszły wtorek wchodzę na platformę na tydzień. Zejdę z platformy i nie wiem co dalej, czy będę miał jakiś wyjazd na święta. Jak nie, nie będę miał wyjazdu na święta, no to prawdopodobnie będzie trzeba przyjechać do Polski już. I teraz nie wiem, czy, czy wrócić samochodem, czy wziąć Hondę, czy, czy po prostu, kurczę, zostawić ten samochód dalej tam. Zobaczę, jak to, jak to wyjdzie. Tak jak wspominałem wcześniej, platforma Romeo, dwanaście osób na platformie, także luzik. Nie będzie wielkiej spiny. Bardziej się będę tam nudził w pracy niż, niż cokolwiek robił.